Dobry. Witam Państwa serdecznie na uroczystości podpisania listu intencyjnego w sprawie powołania uczelni, która będzie kształcić kadry resortu finansów. Gospodarzem dzisiejszego spotkania jest minister finansów, funduszy i polityki regionalnej pan Tadeusz Kościński. Dzień dobry. Jest z nami także minister edukacji i nauki pan Przemysław Czarnek. Dzień dobry. Towarzyszy nam także wiceminister finansów i zastępca szefa Krajowej Administracji Skarbowej pani minister Anna Chałupa. Jest z nami także pani dyrektor Krajowej Szkoły Skarbowości, pani Anna Orchowska. I przechodzimy w takim razie do rozpoczęcia dzisiejszego spotkania formalnego i poproszę w takim razie najpierw pana ministra Tadeusza Kościńskiego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, utworzenie uczelni, która będzie kształciła wysoko wykwalifikowane kadry, to odpowiedź na potrzeby dynamicznie zmieniające się otoczenia. Świat przyspiesza, szczególnie w dziedzinie skarbowości i finansów. Nie tylko nie możemy pozostawiać się za nim w tyle, ale musimy umieć wyprzedzać, przewidywać i kreować tak, aby szły w najlepszym dla Polski kierunku. Stale dostosujemy nasze działania i usługi do potrzeb obywateli. Chcemy, by były one nowoczesne, wygodne i wychodziły naprzeciw potrzebom. Nie możemy zapomnieć przy tym, że stoimy na straży stabilnych i efektywnych finansów publicznych. Dlatego zależy nam, by nasi pracownicy i funkcjonariusze mogli stale podnosić swoje kompetencje zawodowe oraz zdobywać nową wiedzę i umiejętności, tak aby móc szybko reagować na pojawiające się wyzwania. Chcemy kształcić w szeroko rozumianym zakresie skarbowości, od prawa podatkowego i jego poszczególnych gałęzi, przez kompetencje społeczne, aż do praktycznej wiedzy, na przykład w zakresie funkcjonalności służb celnych. Ważne jest dla nas, aby absolwenci naszej uczelni posiadali kompetencje cyfrowe i analityczne oraz by byli nastawieni na nowoczesną i przyjazną obsługę naszych klientów. Przy tworzeniu uczelni łączymy siły i działamy wspólnie z ministrem edukacji i nauki, dzięki czemu zyskujemy fachowe wsparcie i wpisujemy się w cały system edukacji narodowej.
Chcemy, aby uczelnię opuszczali absolwenci, którzy będą cenionymi pracownikami resortu, z jasno określoną ścieżką rozwoju i świadomością ciągłego kształcenia się. Chcemy, aby mieli pewność, że wiedza i kompetencje, które otrzymają na studiach, dadzą im gwarancję szybkiego znalezienia dobrego miejsca pracy, a jednocześnie, by administracja skarbowa i cały resort finansów zyskały kompetentnych pracowników. Liczymy, że utworzenie szkoły wyższej pomoże nam w realizacji zadań Krajowej Administracji Skarbowej i Ministerstwa Finansów, zapewnianiu przyjaznej i efektywnej obsługi naszych klientów, zwiększanie zaufania do administracji podatkowej i oczywiście dbanie o finansów publicznych. Stawiamy na edukację i rozwój. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze, i bardzo poproszę pana ministra Czarnka o zabranie głosu.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo, chcę serdecznie podziękować Panu Ministrowi Tadeuszowi Kościńskiemu, Pani Minister, Pani Dyrektor za tę inicjatywę, o której rozmawialiśmy już kilkukrotnie na przestrzeni ostatnich miesięcy. Chcę podkreślić, że ta inicjatywa jest w dużej mierze wynikiem ogromnego doświadczenia pana ministra Tadeusza Kościńskiego, jego wiedzy na temat funkcjonowania skarbowości w wielu krajach europejskich i światowych. To pozwala nam na wdrożenie w Polsce tego projektu, który ma uczynić administrację skarbową w Polsce administracją nowoczesną, przyjazną, znającą istotę skarbowości i odpowiednie podejście do klienta, którym jest podatnik, którym jest przedsiębiorca. W związku z tym chcemy, aby powstała uczelnia wyższa. Na bazie Krajowej Szkoły Skarbowości chcemy w ciągu następnego roku przygotować się do tego, ażeby już w kolejnym roku akademickim, w roku 2022-2023, rozpoczęli studia wyższe, absolwenci naszych liceów, absolwenci naszych szkół średnich, na kierunku, który możemy dzisiaj ogólnie nazwać administratywista skarbowy. To będzie kierunek, który nie będzie tylko i wyłącznie poświęcony znajomości przepisów prawa finansowego, prawa podatkowego, ale również tego podejścia do partnera, do klienta, jakim jest podatnik. To podejście musimy zmienić. Te kompetencje społeczne administratywistów skarbowych jako absolwentów naszej uczelni wyższej będą na zdecydowanie wyższym poziomie niż teraz. Chcemy również postawić na dużą praktykę studentów już w czasie studiów, tak żeby już w czasie studiów jako praktykujący przyszli administratywiści skarbowi mogli zasilać urzędy skarbowe, mogli zasilać resort finansów mając już wiedzę i to nowe podejście do finansów publicznych. Wszystko po to, ażeby ten świat finansów publicznych polskich stał się jeszcze bardziej efektywny, o czym mówi pan minister. I Ministerstwo Edukacji i Nauki wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom Ministerstwa Finansów i będzie dokładało wszelkich starań, żeby właśnie w perspektywie tego roku zakończyć wszystkie przygotowania związane z powołaniem nowej uczelni dla administratywistów skarbowych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. I teraz pozwólcie państwo, że oddam głos pani minister Annie Chałupie. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w Krajowej Administracji Skarbowej realizujemy program Klient w centrum uwagi KAS. Chcemy zmienić myślenie o skarbówce i chcemy zmieniać myślenie w samej skarbówce w środku. Niewątpliwie pomoże nam w tym utworzenie uczelni wyższej. Zależy nam na tym, aby pracownicy Krajowej Administracji Skarbowej jeszcze bardziej rozwijali swoje kompetencje, a także byli pewni swojej wiedzy i umiejętności. Chcemy, by mieli oni wszechstronne wykształcenie z zakresu prawa, administracji, nauk ekonomicznych, ale co bardzo ważne, żeby mieli wykształcenie z zakresu nauk społecznych. Wykładowcami uczelni będą praktycy. Szeroka baza trenerów i wykładowców pozwoli nam na budowanie interdyscyplinarnego, konkurencyjnego programu studiów. Kształcenie będzie sprofilowane i kompleksowe. Nie chcemy naszym przyszłym studentom przekazywać tylko wiedzy teoretycznej. Uważamy, że praktyka zawodowa ma ogromne znaczenie. Studenci będą odbywać praktyki zawodowe w jednostkach podległych ministrowi finansów. Uczelnia będzie również forum dialogu o finansach publicznych. Będzie think tankiem dla budowania przyjaznych relacji, badania zjawisk i relacji prawa podatkowego z innymi obszarami. Mury uczelni będą więc miejscem, w którym będzie można prowadzić różnego rodzaju debaty z zakresu skarbowości. Utworzenie uczelni, która będzie kształciła kadry dla resortu finansów, to szereg korzyści. To wzrost efektywności administracji skarbowej, budowanie lepszych kontaktów z klientami, rozwój kompetencji obecnych i przyszłych pracowników Krajowej Administracji Skarbowej i resortu finansów. Wierzę, że powstanie uczelni i program studiów pozwolą także na dalsze budowanie etosu pracowników administracji skarbowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani minister. I teraz przechodzimy do kluczowego momentu dzisiejszej uroczystości. Zapraszam ministra Kościńskiego i ministra Czarnka do podpisania listu.
Gratuluję serdecznie. List jest podpisany. Poproszę panów o pozostanie na scenie. Zrobimy jeszcze pamiątkowe zdjęcie. I pozwólcie Państwo, że teraz zaproszę na scenę także panią minister Annę Chałupę i panią dyrektor Krajowej Szkoły Skarbowości, panią Annę Orchowską. Bardzo proszę. Bardzo dziękuję. Teraz proszę Państwa jeszcze o pozostanie przez chwilę na scenie, dlatego że mamy jeszcze moment na pytania w temacie konferencji ze strony dziennikarzy, więc bardzo proszę, jeżeli takie pytania są, jest możliwość ich zadania.
Cynthia Harasim, Gazeta Polska i Niezależna.pl. Trzy króciutkie pytania. Po pierwsze, jako absolwent Wydziału Finansów i Statystyki SGH, która do tej pory z szacunkiem wielkim dla wszystkich innych uczelni, ale była taką główną kuźnią tego typu kadr. Czy to jest tak, że SGH kształci inne uczelnie, kształci po prostu za mało tego typu specjalistów, jakich Państwo potrzebujecie w resorcie, czy jest tak, że jest troszkę niewłaściwy profil tego kształcenia? Jaki jest główny powód powstania tej uczelni? Nie wiem, do którego z panów, ale pewnie.
To nie jest tak, że źle kształci SGH na wydziale, o którym pani redaktor mówiła. Natomiast to jest tak, że my potrzebujemy zdecydowanie więcej elit skarbowości, tych, którzy będą tymi administratywistami skarbowymi, kształconymi w jeszcze innym, nowocześniejszym podejściem do klienta, do podatnika i do przedsiębiorcy, a jednocześnie pokazującym również innym uczelniom, na czym zależy państwu polskiemu, resortowi finansów, na jakiej obsłudze podatnika, klienta, przedsiębiorcy. Wszystko po to, żeby te finanse publiczne były jeszcze bardziej efektywne. To nie jest konkurencja, która ma wypchnąć inne uczelnie, takie jak SGH, z tego rynku. To jest dodatkowy element pokazujący również pewną drogę rozwoju kształcenia w skarbowości.
Dwa jeszcze bardzo króciutkie pytania. Po pierwsze, bo to nie wybrzmiało, czy absolwenci będą opuszczać uczelnię poza teorią i praktyką, również wyposażeni w uprawnienia do pracy w administracji, bo wiem, że specjalne egzaminy państwowe trzeba zdać, żeby mieć uprawnienia do pracy w administracji, to pierwsze. Drugie, czy rozważacie Państwo też w związku z tymi brakami, między innymi kształcenie na poziomie podyplomowym, a nie tylko na poziomie podstawowym studenckim?
To ja pozwolę sobie odpowiedzieć na to pytanie w taki sposób, że my jesteśmy na początku drogi i tak naprawdę będziemy zastanawiać się nad tym, jak dokładnie te programy powinny wyglądać i zakładamy też, że być może część egzaminów, które w tej chwili jest wymagana, żeby dostać pracę w administracji, będziemy adresować na uczelni. Natomiast w zakresie studiów podyplomowych chcę powiedzieć, że my już dziś jako Krajowa Szkoła Skarbowości z różnymi uczelniami mamy podpisane umowy o współpracy i kształcimy również na kierunkach podyplomowych i zakładam, że ten wariant kształcenia również będzie utrzymany i dalej rozwijany w związku z tym, że tak jak tutaj wspomniane zostało wcześniej, te potrzeby są coraz większe.
Nie widzę już dodatkowych pytań, w związku z tym bardzo Państwu serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszej uroczystości. Jeszcze widzę Panią Dyrektor Generalną, więc poproszę jeszcze o dołączenie na scenę. Mamy ostatnią szansę na wspólne zdjęcie. Serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu za obecność, dziękuję za udział w dzisiejszym wydarzeniu i życzę dobrego dnia.